Miliona ton węgla trafia do Polski prosto z Rosji i to mimo unijnego embarga. Tak twierdzi senator Koalicji Obywatelskiej. Krzysztof Brejza twierdzi, że w ciągu roku do portów w Gdańsku, Gdyni i Świnoujściu napływają małe statki z tym surowcem i na dowód pokazuje nagrania ze szczecińskiego portu.
W poniedziałek w nocy polityk opozycji pojawił się w porcie w Szczecinie, do którego, jak twierdzi, wpłynął statek z ładunkiem węgla ze wschodu. Dowodem są nagrania opublikowane przez senatora w mediach społecznościowych.
Ten statek rzeczywiście płynął z Wyborga. Ten statek był załadowany węglem. Od godzin rannych rozpoczął się wyładunek dźwigami w basenie górniczym. Gotowe są obok wagony.
Z dokumentów wynika, że węgiel na tym statku miał pochodzić z Kazachstanu, ale jednostkę załadowano w rosyjskim Wyborgu. To złamanie unijnego embarga.
Okazuje się, że kupują go dalej, pompując kasę Putina.
Polski rząd zaprzecza tym informacjom i twierdzi, że to afera wymyślona przez opozycję.
Te rewelacje pana Brejzy są funta kłaków warte. Platforma Obywatelska od lat prowadzi działania szkodzące przede wszystkim biznesowi szczecińskiemu.
Nie wiem, kim jest z zawodu pan poseł Brejza, ale chyba górnikiem nie jest.
Zdaniem senatora Koalicji Obywatelskiej rosyjski węgiel dociera do polskich portów na jednostkach pod banderami Cypru, Malty czy Antiguły i Barbudy. Zwykle są to mniejsze statki, które nie zwracają na siebie uwagi, ale załogę stanowią w większości Rosjanie.
Wyrok imienia.